Siema, jestem w Gdańsku, godzina 21. Tak, wiem, narzekam na swoich filmikach na nudę, na to, że u mnie w mieście nic się nie dzieje o godzinie 20, a tutaj jest 21 i dopiero wszyscy wychodzą na miasto. Zastanawiam się, czy aż taki ruch jest mi potrzebny. <laughs> Słuchajcie, no bo tutaj to jest naprawdę grubo. Bardzo grubo. Tutaj naprawdę nudy nie ma. No i tak się zastanawiam, czy aż tak grubo musi być. Powiem wam. No, dawno nie byłem w Gdańsku, jestem zaskoczony. Pełno obcokrajowców. Jarmarki dziś ruszyły. Zobaczcie. Normalnie ruch jak w dzień, a może nawet i większy. Nie wiem, czy dziś tutaj przy Neptunie będą koncerty, bo jak było rozpoczęcie jarmarków, zawsze tutaj były koncerty. Czy jest jakaś scena ustawiona? Tak jak mówię, dawno nie byłem tutaj w Gdańsku, zwłaszcza na jarmarkach, kiedy się rozpoczynają, i nie wiem, czy coś się zmieniło, czy jest podobnie, czy są koncerty, czy ich nie ma. No, troszeczkę shortów tutaj z Gdańska dla was nagrałem. A może jutro wybiorę się na miasto z kamerką, zjem coś na mieście, połażę i ekstra dla was ponagrywam jakieś filmiki tutaj. Chociaż kilka mam, ale wrzucę wszystko dopiero po powrocie do chaty. No, a dlaczego tak? A bo właśnie tak, patrzcie, mewa nad starówką. No jest po prostu petarda, nie? Co tu dużo gadać. No. Tutaj naprawdę dużo się dzieje. Nawet się tak przejść, popatrzeć sobie na to wszystko, to powiem wam, że jakoś tak lepiej się człowiek czuje.